Ludzkość od zarania dziejów dręczą dwa fundamentalne pytania. Pierwsze to co się stanie, kiedy wymieszamy Pepsi z Coca-Colą, a drugie to co się stanie, gdy podczas jazdy do przodu wrzucimy bieg wsteczny. I to dzisiaj dla Was sprawdzę. Stwierdziłem, że jak się bawić, to się bawić, dlatego też zrobimy to w Bentleyu. I jak się dowiadywałem, w Bentleyu nowa skrzynia biegów kosztuje ponad 60 tysięcy złotych, a wymiana od 10 do 20, także będzie sympatycznie. No właśnie, jak obstawiacie, co się stanie? A. Skrzynia podczas wrzucenia wstecznego spróbuje zblokować koła, więc w efekcie czegoś rozleci. B. Wszechświat ulegnie samozagładzie i będziemy musieli zaczynać wszystko od zera. C. Nic. Obiecuję, że dam z siebie wszystko, czyli niewiele. Będzie średnio. Zaczynajmy. Okej, to zaczynamy. Jeżeli wszechświat ulegnie samozagładzie, to pamiętajcie, że robiłem to w imię nauki i dla was. Chociaż jeżeli ulegnie samozagładzie, to i tak tego nie zobaczycie, więc whatever. W każdym razie, mamy pustą drogę przed sobą. 50, 60 na godzinę, drive, wrzucam wsteczny. O nie, nic się nie dzieje. Wow, co za kosmiczna technologia. Drive. Wow, kto by się tego spodziewał? Zabezpieczenie w nowoczesnym aucie? Szok i niedowierzanie. <laughs> A tak już bardziej na serio, to tak jak widzieliście, podczas jazdy z automatem, gdy próbujemy z drive'a wrzucić na wsteczny, to mniej więcej gdzieś od jakichś 25 lat, od kiedy skrzynie zaczęły być masowo sterowane elektronicznie, elektronika po prostu nam na to nie pozwoli. Skrzynia zostanie na luzie, że tak powiem, auto będzie się toczyć, natomiast będzie się nam można przełożyć lewarek w tryb wstecznego, wyświetli nam się komunikat, że jest wsteczny. W niektórych markach samochodów, jak na przykład w Fordzie, uruchomi się kamera cofania oraz czujniki. W niektórych samochodach chyba też nie idzie po prostu wrzucić wstecznego, lewarek nam zostanie w trybie luzu. Natomiast tutaj nie ma takiego problemu, jest zabezpieczenie po prostu, które nie pozwoli nam jak gdyby na to, żeby uszkodzić skrzynię. Można też z drive'a wrzucić na park, wtedy zacznie przeskakiwać zębatka, która blokuje jak gdyby koła. Natomiast no, to już nie jest zbyt zdrowe dla skrzyni, także no, może nie będziemy po prostu tego tutaj testować. Także nie ma żadnej obawy przed wrzucaniem wstecznego podczas jazdy, czy to przypadkowym, chociaż jest to naprawdę ciężkie, ponieważ jeżeli przypadkowo popchniemy akurat w tym samochodzie lewarek na wsteczny, no to zostanie on po prostu na luzie. Żeby wrzucić wsteczny, trzeba wcisnąć guzik blokadę, czyli naprawdę trzeba być wybitnym przypadkiem, żeby przez przypadek z drive'a przełączyć na wsteczny.
To samo się tyczy skrzyń manualnych. Tam akurat ze względu na to, jak są skonstruowane, po prostu nie da się wrzucić wstecznego podczas jazdy do przodu. No chyba że naprawdę bardzo, bardzo się postaramy, ale w takim przypadku w najgorszym scenariuszu po prostu albo skrzynia się rozsypie i zblokuje nam tylne koła, albo po prostu tylne koła zaczną buksować, kręcić się w drugą stronę. Zaczniemy palić gumę, jadąc do przodu. Natomiast to są jakieś ekstremalne przypadki, które w normalnym świecie się nie wydarzają. To samo tyczy się wyłączania silnika w samochodach z systemem start-stop podczas jazdy. Gdy po prostu przyciśniemy raz guzik, to najczęściej nic się nie dzieje, dopiero w momencie, kiedy go przytrzymamy lub naciśniemy kilkukrotnie. To jest tak zwane awaryjne wyłączenie silnika w przypadku, gdy na przykład, nie wiem, spod maski zacznie nam buchać ogień i chcemy, nie wiem, podczas jazdy autostradowej nagle zgasić silnik. Jak najbardziej można kilka razy nacisnąć guzik start-stop, tudzież go po prostu przytrzymać, zależnie od danej marki, od danego samochodu. Silnik zgaśnie, kierownica się nie zablokuje, spokojnie wtedy można zjechać na pobocze i opanować sytuację. Także taka sytuacja. Jeżeli te trochę edukacyjne, trochę rozrywkowe wideo Ci się podobało, to będzie mi miło, jeżeli zostawisz jakiegoś lajka, subskrypcję. Będziemy tworzyć więcej różnego rodzaju kontentu. Także dzięki bardzo i do następnego. Cześć. Tego się nie spodziewałem.